Oni są dumni przede wszystkim i nad tym ubolewają i oni sobie z tego zdają sprawę, z osiągnięć Związku Radzieckiego, sportowych, podboju kosmosu, Wielkiej Armii. Mhm. Czyli to jest to wszystko, co jakby zniknęło z ich rzeczywistości albo zostało zaprzepaszczone po rozpadzie Związku Radzieckiego i stąd także nostalgia za czasami Związku Radzieckiego. Natomiast jeśli chodzi o współczesną Rosję, mają wiele pretensji do siebie i są bardzo krytyczni. Potrafią się ze swoich wad i pretensji do życia śmiać, ale czasami jest to taki śmiech przez łzy. Mhm. Wszystkie te jakby choroby społeczne, o których oni mówią, czyli alkoholizm, korupcja, niezbyt mądra polityka w wykonaniu liderów państwa, która jest bardzo często krytykowana w Rosji. Z tego wszystkiego Rosjanie sobie zdają sprawę. Nie zawsze chce im się z tego śmiać, ale czasami nie mają po prostu innego wyjścia i obracają to w żart.